Troszeczkę mnie postawiłaś między młotem a kowadłem, wiesz, o co chodzi?
Wiem.
Ale ja chyba wybieram ciebie mimo wszystko, jeżeli chodzi o znajomość, bo mi się zawsze jakoś fajnie, w sensie wiesz, no ty się na mnie obrażałaś tam i tak dalej, wiadomo. Ale ja ciebie po prostu bardzo lubię.
Ja widziałam twojego shota z Klaudią, jak rozmawiała, że Klaudia coś tam, u dziadków tam, że się nie dokłada do czynszu. Widziałam tego shota.
No ale co, coś źle powiedziałem?
Nie? Podoba mi się ten shot, jak to oglądałam. To był najlepszy live ever.
No. Ale co, wy jesteście pokłócone ogólnie z Klaudią?
Tak, bo się dokrzaniała do mnie, że niby, kurde, ja nie trzymam diety, że ja, kurde, wcinam McDonalda, że ja wcinam wszystko, jak ja nie jem słodkiego.
A dlaczego ona uważa, dlaczego ci ona zarzuca, że ty jesz słodkie?
Jeszcze mi zarzuca, że piję słodkie napoje, jak ja posłuchałam twojej rady kiedyś i piję kole zero.
Posłuchałaś się mojej rady?
Tak.
Naprawdę? No i fajnie. No, koledzy. A Klaudia jest cukrem.
Ja lubię zerówkę. Teraz planuję sobie kiedyś kupić do picia Pepsi zerówkę o smaku cytryny.
Ja, wiesz co? Ja ci powiem tak. Jak przyjadę, jak się zobaczymy, to napijemy się razem Pepsi i Zero.
Ja też piję Orsi zero, też cytryna i winogron z miętą. Orsi zerówka.
Lubisz takie?
Tak.
Ja też lubię, no. Oczy jest dobra. Ale dlaczego ta Klaudia cały czas ci zarzuca te słodycze i tak dalej?
Ja unikam słodyczy szokomąsów, to nie mogę jak Klaudia, bo ja szokomąsów to mi zęby bolą, potem ma dużo orzechów i to takie twarde te szokomąsy.
A w ogóle, Patrycja, ja nie wiem, czy ty dzisiaj byłaś, ale ja dzisiaj ogólnie rozmawiałem chwilę z Klaudią, tylko że ja nie wiedziałem, że wy jesteście pokłócone, nie? I ja w sensie, bo ona tam wróży z tych kart, nie? W sensie, Klaudia wróży z kart. Ja się jej zapytałem o naszą, w sensie o ciebie i o mnie, o naszą znajomość w sensie, nie? W sensie, czy to będziesz... I ona powiedziała, nie, to będzie szło w złą stronę. Wiesz, o co chodzi, zazdrosna po prostu była, nie?
Po prostu źle gada, bo ona nie umie tego robić i to trzeba szkolenia, kursy, trzeba się znać na tych tarotach.
No. I słuchaj, i powiem ci więcej. Ja jej powiedziałem, że ja ostatnio widziałem jakiegoś tam shota z tobą, nie? Patrycja, z tobą widziałem shota. Ja powiedziałem, że ty uważam, że jakby widać, że coś robisz, nie? Bo no bo wiesz, no bo że troszeczkę schudłaś i tak dalej, powiedziałem, nie?
Tak. Ja schudłam 27 kg i wszystko robię, żeby jeszcze dalej spaść i wierzę w siebie.
No i ja w ciebie też wierzę, ja ci mega kibicuję. I ja jej to powiedziałem, nie? I cześć to, że ona była zazdrosna o to? Że ja ciebie...
Ja to nie jem McDonaldów w ogóle. Jak będę chciała, to sobie mogę zrobić burgera w domu zdrowego, bez tych kalorii, to co w McDonaldzie.
No pewnie, że tak.
A ty mówisz, że to co mieszanie z tych burgerów, to czyli pokazanie, że to jest śmieciowe jedzenie, o to ci chodziło w teledysku i że trzeba dietę trzymać. O tym mieszanie tych burgerów w kotle.
Aha, no i co z tym?
Bo chciałeś pokazać ludziom, że to jest śmieciowe jedzenie, to szkodzi zdrowiu.
No tak.
Bo burgery to są śmieciowe jedzenie.
No pewnie, że tak. Słuchaj, burgera to można sobie zrobić w domu.
I zdrowego, jak moja moderatorka Natalia, bez żadnych dodatków chemii, bez tłuszczy. I z czymś jeszcze.
No pewnie, że tak. No pewnie, że tak. Dziękuję bardzo, Ruku. Ja też tak uważam. W sensie ja na przykład robię bardzo dobre burgery, nie?
Ale jak Sławek ci powiedział, żebyś ty tę kobietę szanował. Jak ci się podoba opinia Sławka?
Jakiego Sławka?
Tego od, no, Sławko z Łodzi, tego fryzjera.
Kto to jest?
Ten, co rozmawiałeś z nim z Dominikiem na live.
A, dobra, no i co z nim?
Powiedział, że ciebie lubi, że ty powinieneś mieć szacunek do kobiet.
On powiedział, że mnie lubi, tak?
Tak.
Ale ja mam szacunek do kobiet. Ja mam szacunek do kobiet. Gdybym nie miał szacunku do kobiet, to bym nie miał do ciebie szacunku, a ty jesteś kobietą, a ja mam do ciebie szacunek.
Ja. I piosenkę ładną wydałeś.
Dziękuję.
Czekam jeszcze na nowości.
No, ja jeszcze będę miał piosenki, spokojnie.
Dziękuję. Czy musisz wydawać, kurde.
Ty, Patrycja, dobra, to się umawiamy tak, że jak będę grał koncert, tam to będziesz ze mną na scenie, dobra?
Jasne, że tak.
No i będziemy sobie, i razem możemy zaśpiewać to.
Ty to masz talent do rapu.
Mam talent do rapu?
Tak.
Kurde, no też mi się tak wydaje, że właśnie jestem utalentowany.
Ty to w szoku jestem, że ty mówisz, że koziołek mnie lubi.
Że ty jesteś w szoku, że powiedziałem, że cię lubi koziołek.
Tak.
Nie, koziołek cię bardzo lubi.
Niemożliwe.
Ale dlaczego miałby ciebie nie lubić?
A poza tym on ma dziewczynę, ja nie gustuję w zajętych. On ma swoją dziewczynę.
Patty, ale on cię lubi jako koleżankę po prostu.
Okej.
Wiesz, o co chodzi?
Wiem. A ktoś mówi, że ją podrywa. Jedna osoba mówi, że on ją podrywa i że się nią zaopiekuje.
W ogóle ktoś mi tutaj pisze, że oni nie są razem.
Jak to?
A właściwie to nie ktoś, tylko ta dziewczyna, bo to jest Apowaga i ona jest u mnie na czacie teraz i pisze, że oni nie są razem.
Nieprawda, są razem. No, na tyle leżała u niej w łóżku po walce przegranej.
Mi też się wydaje, że są razem. Mi się wydaje, że ta dziewczyna jest po prostu wstydliwa. Wiesz, o co chodzi? I woli tak wszystko z ukrycia zrobić.
Oni kłamią, oni kłamią, oni są razem.
Są kączuchy.
Dziękuję, dziękuję. Byłam trochę. Ty kiedyś nie byłeś taki popularny, jak poszłeś.